I na co dzień, i od święta z aniołami za pan brat. Upominki pełne szczęścia idą w świat. Niech się łączą dobre serca przez kolejnych wiele lat. Upominki pełne szczęścia idą w świat, cały świat. Idą w świat.
To refren hymnu Aniołkowego Grania ogólnopolskiego projektu edukacyjnego, który po raz trzeci zaistniał na gruncie pabianickim dzięki publicznemu przedszkolu Kameleon. W Miejskim Ośrodku Kultury wzorem lat ubiegłych odbył się finał tego wyjątkowego, charytatywnego przedsięwzięcia w postaci koncertu Dzieci Dzieciom. Na scenie zaprezentowały się dzieci z przedszkoli oraz uczniowie szkół podstawowych, którzy włączyli się w tę akcję.
Każdy z nas przygotowuje mini program po to, żeby dzielić się tą radością. Na, na widowni również są dzieci z tych rodzin, są anonimowe, są całe rodziny, ale też są sponsorzy, wszyscy ci, którzy sprzyjają tej akcji. No, mamy ograniczoną ilość miejsc, ale najważniejsze, że są dzieci i doceniamy to, że dzieci działają na rzecz drugiego człowieka, też dzieci.
W repertuarze znalazły się przede wszystkim pastorałki i świąteczne utwory połączone z tańcem lub grą na instrumentach. I tak jako pierwsze wystąpiło przedszkole Kameleon w tańcu Jezioro Łabędzie. W dalszej kolejności zaprezentowały się przedszkola numer dziesięć z utworem Zozi i Norda Kids Ho Ho Ho, numer jedenaście z piosenką o pomaganiu ludziom zespołu Mała Orkiestra Dni Naszych. Dzieci z placówki numer dwanaście zaśpiewały piosenkę Nie miały aniołki, a szesnastka Zimowy Walczyk z bałwankiem. Pion szkół podstawowych zainaugurowała jedynka piosenką Zozi Pachnie świętami. Następnie na scenie zaprezentował się zespół wokalno-instrumentalny z dziewiątki, który wykonał pastorałkę Od serca do ucha. Kolejne wykonania to tańce. Uczniowie szkoły podstawowej numer trzynaście zatańczyli do piosenki Eni The Spirit of Christmas Past, a szesnastki do utworu Vivaldiego Zima. Szkołę numer siedemnaście reprezentował chór, który wykonał utwór Wieża Babel, a szkoła podstawowa i liceum ogólnokształcące Optima przy akompaniamencie szkolnego zespołu zaśpiewały piosenkę Aniołowie z repertuaru Haliny Mlynkowej. Warto również podkreślić, że oprócz wspomnianych jedenastu placówek w akcję charytatywną włączyła się również Fundacja Taki Dom i Stowarzyszenie Projekt Pabianice. Aniołkowe Granie zawsze rozpoczyna się szóstego grudnia w Mikołajki i trwa do finałowego koncertu.
Idea podstawowa, Uczenie bycia wrażliwym na potrzeby drugiego człowieka, dostrzeganie rodziny jako wartości nadrzędnej, zachęcanie ludzi do tego, żeby taką rodzinę zastępczą tworzyć. Popularyzacja rodzicielstwa zastępczego, nie zawodowego, ale takiego z serca płynącego.
W ramach trzeciej edycji wsparciem rzeczowym i finansowym udało się objąć kilkadziesiąt dzieci.
Myślę, że powinniśmy być zadowoleni, bo objęliśmy naszą pomocą pięćdziesiąt czworo dzieci. Bardzo dużo paczek konkretnych, nowych rzeczy, ale też mnóstwo zbiórek, które organizowały dzieci, młodzież w jedenastu szkołach oraz Stowarzyszenie Projekt Pabianice. Zebraliśmy dwanaście tysięcy dziesięć, dwanaście tysięcy sto złotych w talonach, które trafiły do rodzin, z rodzin zastępczych dzieci i najuboższych z miasta Pabianic. Dochodzą nowe szkoły, nowe instytucje, które chcą brać z nami udział w aniołkowym graniu. I bardzo się cieszę, to jest trzecia edycja w Pabianicach, dla mnie ósma z kolei. Bardzo się cieszę, że zdobyliśmy zaufanie otoczenia i możemy to kontynuować. Bez ludzi by się to nie wydarzyło.
Zawartość paczek była bardzo różnorodna.
Były ubrania, były kurtki, były właśnie talony na buty, były materiały chemiczne, środki czystości, żywność, cukier, mąka, herbata, podstawowe rzeczy, materiały szkolne, długopisy. Były gry, książki, maskotki i mnóstwo jeszcze by należało tu wymieniać.
Społeczności przedszkolne i szkolne w różny sposób w ramach akcji pozyskiwały rzeczy oraz finanse.
Na przykład w moim przedszkolu zawsze na, przed Bożym Narodzeniem właśnie organizujemy taką akcję przygotowania świątecznego wystroju. Mamy wieczór pachnący mandarynką z niespodzianką, czyli z Mikołajem. I dzieci wraz z rodzicami przygotowują różne cudeńka. I część z nich jest przeznaczona na przykład na kiermasz, który organizujemy potem w okresie przedświątecznym.
Dary trafiły do dzieci z rodzin wskazanych dzięki pomocy między innymi dwóch instytucji.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie wskazuje nam rodziny, które wymagają pomocy. Co roku są to inne rodziny i również Miejskie Centrum Pomocy Społecznej wskazuje nam rodziny. W tym roku to były dwie rodziny wielodzietne, tak bym to nazwała, ale w każdej placówce, każdy z nas w przedszkolu, w szkole dostrzega potrzeby innych jeszcze, których nie obejmują te instytucje. I dzięki temu bezpośrednia pomoc trafia do szerszego kręgu niż tylko osób zgromadzonych w zasobach tych instytucji.
Projekt Aniołkowe Granie powstał w dwa tysiące czwartym roku we Wrocławiu między innymi z inicjatywy Katarzyny Głowik-Jamróz, dyrektorki przedszkola numer pięćdziesiąt sześć Niezapominajka.
I wtedy do głowy nam nie przyszło, że potrzeba niesienia pomocy i wspierania idei rodzicielstwa zastępczego będzie wciąż tak bardzo potrzebna. Bardzo dziękuję za zaproszenie, jestem wzruszona występami i mam nadzieję, że może kogoś z Państwa, dorosłych na tej sali, zainspirujemy na tyle, że sami stworzycie takie miejsce dla dzieci, które tego potrzebują.
Na koniec koncertu wręczono symboliczne podziękowania wszystkim zaangażowanym w akcję placówkom, instytucjom oraz osobom. Faworki to nieodłączny element karnawału, no i tłustego czwartku, który zbliża się wielkimi krokami, bo przypada dwunastego lutego. Dlatego w przedszkolu miejskim numer trzynaście postanowiono wypróbować przepis na te kruche łakocie smażone w głębokim tłuszczu. Przygotowania chrustu, bo tak też są one nazywane, podjęła się grupa czwarta Jerzyki pod okiem nauczycielek.
W karnawale czas na bale, więc zgodnie z tradycją nie tylko balujemy, nie tylko tańczymy, ale również pieczemy tradycyjne potrawy karnawałowe. Dzisiaj przyszedł właśnie czas na faworki.
Czterolatki ubrały fartuszki i czapki kucharskie, umyły rączki i przemieściły się na świetlicę, gdzie na początku dowiedziały się o tym, co to są faworki, dlaczego się je robi i dlaczego są takie pyszne. Kolejny etap pracy to poznanie produktów potrzebnych do ich wykonania, czyli mąka pszenna, żółtka jajek, kwaśna śmietana, cukier puder, ocet spirytusowy i sól, a następnie prawidłowe odmierzanie ich proporcji. Wszystko to dzieci wymieszały w dużej misce, a panie nauczycielki wyrobiły ciasto, które, jak podpowiedziały, powinno się bić, czyli uderzać łyżką lub wałkiem, aby było chrupkie. W ten sposób przygotowane odstawiono na pewien czas, aby odpoczęło. Kolejny etap to wałkowanie ciasta i wycinanie prostokątów z nacięciem pośrodku, a następnie ich przewijanie w taki sposób, aby utworzyć kokardki. Niestety, zwłaszcza chłopcy mieli z tym zadaniem mały problem, ale ogólnie
Była to naprawdę fantastyczna sprawa, dzieci się świetnie przy tym bawiły.
smażeniem faworków na głębokim tłuszczu zajęły się już panie kucharki. Na koniec chrust należało już tylko posypać cukrem pudrem i spałaszować. Jak widać, przedszkolakom bardzo smakowały do tego stopnia, że na jednej sztuce się nie skończyło. Ogólnie była to pyszna nauka poprzez zabawę.
Z czego robiliście fawory?
Mąki i jajek i cukier,
Co jeszcze? Mąka, jajko, ocet.
ocet, śmietana, cukier, soli,
I co z tych składników należało zrobić?
faworki.
Czyli jak robiliście faworki, trzeba było to ciasto,
Ugnieść.
a później?
Zrobić faworki.
Jak usłyszeliśmy, warsztaty kulinarne w przedszkolu miejskim numer trzynaście to pewien standard.
My bardzo często z dziećmi pieczemy, gotujemy. Na Andrzejki robiłyśmy ciasteczka z wróżbą, które rozdawałyśmy później całemu personelowi. Dzieci również jadły. Parę, parę dni temu byliśmy w szkole w Ksawerowie i tam z kucharzami piekłyśmy również ciasteczka.
Było też ciasto marchewkowe,
Poszerzałyśmy, tak, ciasto marchewkowe, więc tak, więc u nas to jest normą, dzieci są przyzwyczajone i serdecznie wszystkich zachęcamy, żeby w domu również dzieci robiły różne kulinarne przetwory, gotowały i piekły, żeby dzieci uczyły się coraz więcej rzeczy.
pyszne kanapki.
Przedszkolaki podczas takich zajęć są bardzo aktywne.
To są chyba jedne z najfajniejszych zajęć dla dzieci, ponieważ one działają same. Cieszą się z wyrobów własnej pracy, chwalą się przed rodzicami i potem y, słuchamy, że również w domu próbowały y, sięgać do przepisów, starych przepisów babci, swoich mam, mam i razem spędzają wspólnie czas, y, robią różne potrawy, pieką y, i częstują nas również, bo przynoszą produkty swojej pracy również do przedszkola. Ostatnio były pierniki właśnie w przygotowaniu i te
I dzieci również zrobiły w domu i przyniosły nam pokazać, że z rodzicami robiły, piekły, dekorowały i przyniosły nam pokazać, żeby się pochwalić, że w domu też oczywiście robią takie rzeczy.
przyniosły to. Mm. No taki jest właśnie efekt naszych działań, który y, robimy to w przedszkolu, przenosi się potem dalej na, na dalszy grunt, być może to potem zaowocuje w, dalszy, w życiu dorosłym, w dalszej pracy tych dzieci. Nie wiem, zobaczymy. <laughs> Może będzie ma, y, pani Gessler znowuż jakaś, <laughs> być może.
Ogólnie kulinarne warsztaty łączące edukację oraz zabawę przynoszą same korzyści.
Dzieci uczą się samodzielności, y, uczą się y, takiej zaradności życiowej, y, uczą się y, tak, sprawności manualnej, no i pamięci tak samo, bo y, y, zapamiętują, jakie produkty trzeba poznać, poznają te produkty, uczą się ich nazywać, czyli zdobywają taką wiedzę bardzo ogólną i sprawnościową.
Dlatego w kulinarnym eksperymentowaniu nie ma barier wiekowych.
Od trzylatków już zaczynam. Im wcześniej zaczniemy, tym dziecko jest bardziej wprawione, częściej to robi, chętniej, również przełamuje swoją barierę przed różnymi pokarmami, produktami, które nieraz jest dla niej czymś nowym po prostu. A tutaj jak zaczną nawet robić taką podstawową, nawet musik w przedszkolu, jak robimy z trzylatkami, czy jakąś sałateczkę, krojenie podstawowych produktów, to one i tak czerpią z tego największą radość.
I te produkty, które na co dzień by nie próbowały, na przykład marchewkę, pietruszkę, Które w sałatce warzywnej umieszczamy, to one to jedzą i, i proszą jeszcze o dokładkę. I naprawdę robimy takie duże miski tych sałatek i to wszystko jest zjedzone.
Dzieci oprócz zrobionych przez siebie faworków na podwieczorek, tak jak inne ich koleżanki i koledzy, ze smakiem zjadły również racuchy upieczone przez panie kucharki. Ferie zimowe to druga co do wielkości przerwa w nauce dla dzieci i młodzieży. Dla tych, którzy nigdzie nie wyjadą, placówki kulturalne zachęcają od drugiego lutego do udziału w różnorodnych, ciekawych zajęciach. Ofertę jak zawsze przygotowała Miejska Biblioteka Publiczna i jej filie.
Oczywiście jak co roku bardzo interesującą. Myślę, że każde dziecko wyjdzie uśmiechnięte z biblioteki, bo wspólnie będziemy podczas warsztatów literacko-plastycznych wykonywać prace, które będą mogli ze sobą zabrać do domu. Niektóre oczywiście będą upiększały bibliotekę dla dzieci i młodzieży, tudzież filie osiedlowe, bo one również przygotowały też zajęcia dla dzieciaków.
I tak filia numer pięć, czyli Biblioteka dla Dzieci i Młodzieży, na zajęcia zaprasza w środy i piątki. Filia numer dwa przy ulicy Łaskiej we wtorki, a filia numer cztery na Bugaju przy ulicy dwudziestego stycznia w czwartki.
Przede wszystkim zajęcia będą wokół zimy, wokół odpoczynku feryjnego. Na pewno nie będzie to nic forsującego nasze umysły, ale myślę, że, że troszeczkę też postaramy się przemycić wiedzy w tym czasie. Wyruszymy na biegun północny, będziemy też tworzyć kule śnieżne, będziemy też malować. Myślę, że to też jest ciekawa rzecz, którą Państwo przekonacie się, jeśli przyjdą dzieciaczki. W Galerii Ex Libris ustawimy sztalugi i będziecie mogli jak prawdziwi malarze malować zimę.
Wszystkie zajęcia są bezpłatne, a rozpoczynają się o godzinie jedenastej. Ponadto biblioteka zaprasza starszych uczniów do udziału w quizach bibliotecznych z nagrodami, którzy w czasie ferii odwiedzą placówkę przy ulicy Świętego Jana. Na zajęcia jak co roku zaprasza również Muzeum Miasta Pabianic.
W oba wtorki trzeciego lutego i dziesiątego lutego zapraszamy osoby indywidualne z dziećmi na zajęcia o godzinie jedenastej. W pierwszym tygodniu będą to zajęcia Tajemnice Płatki Śniegu. Będą one polegać na prezentacji opowieści o tym, jak powstaje gwiazdka śniegu, płatek, a następnie będą warsztaty plastyczne, w których dzieci ozdobią, wykonają własną drewnianą gwiazdkę. Drugi temat, temat historyczny, rocznica powstania prasy pabianickiej.
Będą to zajęcia przybliżające historię Gazety Pabianickiej oraz dzieci będą mogli razem z opiekunami pobawić się w redaktorów i własnoręcznie wykonać pierwszą stronę gazety.
Zajęcia są bezpłatne, na pierwsze wtorkowe zapisy przyjmuje Justyna Ruszkiewicz pod numerem telefonu czterdzieści dwa dwieście piętnaście trzydzieści dziewięć osiemdziesiąt dwa wewnętrzny jedenaście lub dwadzieścia cztery oraz drogą mailową edukacja małpa muzeum kropka pabianice kropka p l, a na drugie zapisać się można u Piotra Poredy pod numerem telefonu czterdzieści dwa dwieście piętnaście trzydzieści dziewięć osiemdziesiąt dwa wewnętrzny dwadzieścia dwa lub pisząc na adres piotr kropka poreda małpa muzeum kropka pabianice kropka p l. Ponadto z takich samych warsztatów mogą skorzystać grupy zorganizowane, ale w tym przypadku koszt od osoby to piętnaście złotych. Natomiast w Miejskim Ośrodku Kultury czwartego i piątego lutego odbędą się warsztaty filmowe, które poprowadzi Youth in Focus, czyli młody zespół pasjonatów kina realizujący projekty w ramach Europejskiego Korpusu Solidarności. We wspomnianych dniach w placówce przy ulicy Kościuszki dzieci będą miały głos i narzędzia do opowiadania własnych historii. Pierwszego dnia uczestnicy wcielą się w rolę reżyserów i aktorów, poznając tajniki kadrowania i kręcąc wspólnie scenę filmową. Natomiast drugi dzień to zabawa w reporterów na czerwonym dywanie, filmowy quiz oraz wielka gala premierowa dzieł. Zapewne będzie mnóstwo śmiechu, kreatywnych wyzwań i niezapomnianej lekcji kina w praktyce. Zapisy na warsztaty filmowe prowadzi sekretariat M O K u. Ilość miejsc jest ograniczona. Wszelkie informacje na temat wymienionych feryjnych zajęć znajdują się na stronach wspomnianych placówek i na ich facebookowych profilach.
Jak co roku organizatorzy ferii w mieście przygotowali ofertę skierowaną do uczniów, którzy mają w planach spędzić je w sposób aktywny, a to ma zagwarantować Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Dominują w niej zajęcia sportowe w formie turniejów, które w tym roku będą organizowane w dwóch obiektach zamkniętych, czyli w hali koszykówki przy Grota Roweckiego i Miejskiej Hali Sportowej przy Szkole Podstawowej numer trzynaście na ulicy Grabowej, ale również na powietrzu i tu mowa o boisku ze sztuczną nawierzchnią na Włókniarzu.
Zawody typowo sportowe to przygotowaliśmy turnieje siatkówki, turnieje koszykówki, turnieje tenisa stołowego, turnieje piłki nożnej, zarówno piłki nożnej halowej na hali przy ulicy Hali Miejskiej przy ulicy Grabowej, jak również z wykorzystaniem naszego najnowszego obiektu, nowoczesnego boiska ze sztuczną nawierzchnią w drugim tygodniu ferii, również turniej piłkarski na tym boisku sztucznym, które, które funkcjonuje właśnie dzięki temu, że jest sztuczne również zimą, także bardzo serdecznie zapraszamy.
We wszystkich zawodach organizator przewidział nagrody i upominki. Co istotne, na turnieje i zawody nie trzeba się wcześniej zapisywać.
Zapisy są bezpośrednio przed każdym turniejem. Harmonogram tych turniejów, godziny, miejsce ich rozgrywania są dostępne na naszym Facebooku, na naszej stronie internetowej, również na stronie Urzędu Miasta, dlatego że jak co roku patronat nad wszystkimi atrakcjami w ferie objął pan prezydent Grzegorz Mackiewicz, a więc jest to oferta ogólnodostępna i w tych dniach, i w godzinach, gdzie te turnieje się odbywają. Kilka minut wcześniej należy się zgłosić na dany obiekt i tam organizatorzy, czyli nasi pracownicy, dokonają stosownych zapisów.
W czasie ferii dzieci, młodzież i studenci będą mogli korzystać z pływalni po preferencyjnych cenach biletów.
Do godziny czternastej dzieci i młodzież za okazaniem legitymacji szkolnej mogą wejść na pływalnię w cenie promocyjnej tylko osiem złotych, a więc serdecznie również zapraszamy. Jeżeli ktoś organizuje zorganizowany wypoczynek dla dzieci w ferie, na przykład półkolonie, a takie grupy już się do nas zgłaszają, to również do godziny czternastej po uzgodnieniu wcześniej z kierownikiem pływalni takie grupy mogą nieodpłatnie skorzystać z naszej pływalni, a więc również, również warto wziąć to pod uwagę. Oczywiście pływalnia jest dostępna dla wszystkich klientów, oczywiście poza, poza dziećmi i młodzieżą w takich godzinach jak zawsze, a więc ponieważ nie ma grup szkolnych, które, które na co dzień tą pływalnię w godzinach dopołudniowych zajmują, więc zapraszamy codziennie w godzinach w, godzi-, w dniach roboczych od szóstej trzydzieści do dwudziestej pierwszej trzydzieści, a w, a w weekendy od dziesiątej do osiemnastej w sobotę i od jedenastej do osiemnastej w niedzielę.
W Lewitynie, można powiedzieć, jak co roku w ferie zaplanowano kuligi.
Jeżeli pogoda pozwoli, a więc jeżeli będzie śnieg i mróz w trakcie ferii, to zapraszamy codziennie w każdy dzień roboczy od godziny dwunastej na kuligi oraz zabawy na śniegu. A w ostatni piątek ferii, a więc trzynastego lutego, dodatkowo po ostatnim kuligu zapraszamy również na ognisko z pieczonymi kiełbaskami. Jak już wcześniej informowaliśmy, na Lewitynie wylaliśmy również ślizgawkę, jest ona dostępna. Jeżeli będzie mróz, to każdego, kto chce sobie rekreacyjnie poślizgać się na lodzie, również serdecznie zapraszamy.
Takie obrazki ostatnio w czasie ferii oglądaliśmy ładnych kilka lat temu i miejmy nadzieję, że w końcu w tym roku będzie można skorzystać z tej frajdy. Sześć drużyn chłopców rywalizowało w Mistrzostwach Powiatu Pabianickiego w koszykówce rozegranych w Powiatowej Hali Sportowej przy Zespole Szkół numer jeden w ramach Licealiady. W pierwszym etapie mecze rozgrywano w grupach. Z jednej awans do półfinału wywalczyła broniąca tytułu mistrzowskiego wywalczonego w ubiegłym roku drużyna Zespołu Szkół numer dwa, czyli popularnie mówiąc Elektryka, i drużyna wicemistrzów Zespołu Szkół numer jeden, czyli Mechanika. W drugiej grupie pierwsze miejsce zajęła reprezentacja pierwszego L O, która wygrała grupę, a drugie miejsce zajął Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie.
W półfinałach spotkali się mistrzowie grup z wicemistrzami grup przeciwnych. W pojedynku pierwsze L O kontra gospodarze z zespołu szkół numer jeden zwyciężyli koszykarze Mechanika czterdzieści jeden trzydzieści jeden, a drugi półfinał wygrali obrońcy tytułu z Elektryka, pokonując rywali z zespołu szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie trzydzieści dziewięć dwadzieścia cztery. Przegrani półfinaliści zagrali mecz o trzecie miejsce, zwycięzcy pojedynek o miejsce pierwsze i nie były to pierwsze starcia tych drużyn w zawodach, ponieważ do takich pojedynków doszło już wcześniej na etapie rywalizacji grupowej. Wówczas rywalizujący o trzecie miejsce koszykarze pierwszego ogólniaka pokonali rywali z Widzewa trzydzieści dziewięć czternaście. Tym razem zawodnicy z zespołu szkół Centrum Kształcenia Rolniczego najwyraźniej wyciągnęli wnioski z przegranego pojedynku i wzięli udany rewanż nad rywalami z pierwszego L O, wygrywając mecz o najniższy stopień podium pięćdziesiąt sześć trzydzieści dziewięć. Starcie reprezentacji Elektryka i Mechanika w fazie grupowej było bardzo zacięte, a zakończone zwycięstwem koszykarzy zespołu szkół numer dwa zaledwie dwoma punktami trzydzieści dwa trzydzieści. Pojedynek finałowy był również pełen emocji. Gospodarze po pierwszej kwarcie wygrywali osiem siedem, a w drugiej odsłonie Mechanik powiększył dystans i do przerwy prowadził dwadzieścia cztery osiemnaście. Przed ostatnią kwartą koszykarze zespołu szkół numer jeden odskoczyli na dziewięć oczek trzydzieści sześć dwadzieścia siedem. Obrońcy mistrzowskiego tytułu z Elektryka nie opuścili rąk, mozolnie dążąc do zmiany niekorzystnego wyniku i na trzydzieści sekund przed końcowym gwizdkiem zbliżyli się do rywali z Mechanika na dwa punkty czterdzieści czterdzieści dwa, a po piętnastu sekundach do jednego oczka. osiem sekund przed końcem faulowany zawodnik zespołu szkół numer jeden Michał Skóra wykorzystał dwa osobiste, przypieczętowując zwycięstwo swojego zespołu czterdzieści cztery czterdzieści jeden, detronizując jednocześnie drużynę Elektryka, która nieprzerwanie przez sześć sezonów zdobywała tytuł mistrzów powiatu. Do drużyny Mechanika powędrował mistrzowski puchar, który odebrał kapitan Michał Skóra, wybrany jednocześnie najlepszym koszykarzem zawodów, otrzymując pamiątkową statuetkę. Drużyna zespołu szkół numer jeden będzie reprezentowała nasz powiat w półfinale wojewódzkim Licealiady, który rozegrany zostanie osiemnastego marca w Pabianicach. Cztery szkoły wystawiły swoje reprezentacje w zawodach o prymat w powiecie pabianickim w koszykówce dziewcząt rozgrywane w ramach Licealiady. Do walki przystąpiły drużyny pierwszego i drugiego liceum ogólnokształcącego oraz zespół szkół numer dwa i zespół szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie, które rywalizowały w powiatowej hali sportowej przy zespole szkół numer jeden.
Zespoły zagrały systemem każdy z każdym. Mistrzostwa powiatu wywalczonego w poprzednim sezonie licealiady broniły koszykarki drugiego ogólniaka, które już w pierwszym meczu pokazały, że chcą wykonać zadanie, pokonując wysoko rywalki z pierwszego L O pięćdziesiąt sześć dwadzieścia sześć. Kolejne spotkanie zespół szkół numer dwa kontra zespół szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie było jeszcze bardziej jednostronne. Koszykarki Elektryka już w pierwszej kwarcie zostawiły daleko w tyle przeciwniczki, a mecz zakończyły wygraną sześćdziesiąt jeden do sześciu. Zanim doszło do bezpośredniego starcia koszykarek drugiego L O i zespołu szkół numer dwa, które było ostatnim spotkaniem zawodów, obie drużyny zapisały na swoich kontach po jednej wygranej. Drużyna Elektryka pokonała pierwsze liceum pięćdziesiąt cztery dwadzieścia, a licealistki z drugiego ogólniaka wygrały z drużyną Widzewa czterdzieści trzy do pięciu. Natomiast w meczu o miejsce trzecie koszykarki pierwszego L O pokonały rywalki z zespołu szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie trzydzieści osiem do sześciu. Przechodząc do finału, drugie liceum kontra zespół szkół numer dwa, można powiedzieć, że był on wyrównany i zacięty. Pierwszą kwartę dziesięć do siedmiu wygrały koszykarki Elektryka. W drugiej odsłonie licealistki odrobiły stratę i do przerwy był remis po czternaście. Kolejna kwarta przyniosła jednopunktowe prowadzenie koszykarek drugiego L O dwadzieścia trzy dwadzieścia dwa, które ostatecznie pokonały rywalki z zespołu szkół numer dwa trzydzieści trzy dwadzieścia osiem, broniąc mistrzowskiego tytułu. Teraz przed mistrzyniami powiatu kolejny etap rywalizacji, półfinał wojewódzki, który rozegrany zostanie osiemnastego marca w Powiatowej Hali Sportowej przy drugim L O w Pabianicach.